I dzisiaj liturgia znowu nas prowadzi do spotkania z Jezusem. Tym razem dialog Piotra, trochę ciekawskiego Piotra, z Mistrzem i Panem zmartwychwstałym. To właściwie zakończenie Ewangelii w redakcji Świętego Jana, ta druga końcówka, którą, którą znamy, scena nad jeziorem Genezaret. I znów bardzo konkretny kontekst tej Ewangelii, którą Kościół nam czyta w dniu święceń prezbiteratu. Dla naszej diecezji. Będziemy mieli nowych kapłanów. I może wielu z nich się zastanawia, przynajmniej wiem, że miałem to w głowie dwadzieścia lat temu, kiedy stawałem przed ołtarzem, kiedy zastanawialiśmy się wspólnie z moimi współbraćmi, jak to wszystko będzie wyglądało. Trochę ściszone głosy, trochę niepewności, świadomość tego, że, że dojrzewamy do tajemnicy, której nigdy nie zrozumiemy, że mamy udział, mamy mieć udział w tajemnicy miłości, do której jeszcze nie dorośliśmy. I trochę zastanawiania się, co z tobą, jak ty będziesz przeżywał swoje kapłaństwo. Każdy pytał siebie samego, ale też każdy z nas próbował odkryć, co się dzieje w sercach współbraci. Może, żeby się aż tak bardzo nie bać, nie zastanawiać. Nie wiem, jak będzie dzisiaj, jak jest dzisiaj i co się dzieje w sercach tych, którzy mają przyjąć święcenia, ale, ale wiem, że Słowo Boga prowadzi nas właśnie do tego, by, by zajrzeć w swoje serce. Piotr się zastanawia, a co będzie z Janem? A Jezus mówi wyraźnie, a co cię to obchodzi? Jeśli bym chciał, aby on pozostał aż do mego przeżycia, aż do mego przybycia, co ci do tego? Ty idź za mną. I to jest chyba najważniejsze słowo, słowo, którego dzisiaj potrzebujemy. Jezus mówi do ciebie, siostro i bracie. Mówi do mnie. Ty pójdź za mną. Ty idź za mną. Chodź po moich śladach. To jest kolejne powołanie, kolejne wezwanie. Jezus ciągle musi powtarzać Piotrowi to, żeby i mobilizować go jednocześnie do tego, żeby, żeby ten szedł naprawdę za Jezusem. Piotr już się boleśnie przekonał, że nie potrafi, że nie umie, że od czasu do czasu wybiera własną drogę, wybiera ucieczkę. Pewnie jeszcze wiele razy będzie to robił. A Jezus nie traci cierpliwości. Dla mnie to dziś słowo, które tchnie niesamowitą nadzieją, które pokazuje mnie osobiście i myślę, że Tobie również, Że Bóg naprawdę z nas nie zrezygnuje, że Jego cierpliwość się nie wyczerpie, że Jego łaska, Jego miłosierdzie będą nieustannie dla nas dostępne, otwarte, bo On kocha, On nie zmienia zdania, On nie rezygnuje. On nie powie, że już dość, że się przeliczył, że się pomylił, że to wszystko jednak nie tak, że trzeba by, trzeba by kogoś innego, trzeba by zupełnie inaczej. Trzeba to wszystko zrobić od początku. Bóg będzie ratował i będzie nam dawał nowe serce, nieustannie będzie nam dawał nowe życie właśnie przez Kościół. Cieszymy się naprawdę, bo, bo będziemy mogli doświadczyć dzięki posłudze tych nowych naszych braci prezbiterów obietnicy Jezusa, tej świeżości, tego, że, że głoszenie słowa, że miłość Ojca jest, jest nieustannie nowa, że ona ciągle nas szuka. Można nawet powiedzieć, że ściga. Wykorzystajmy dzisiaj to spotkanie ze Słowem, by prosić, by prosić Jezusa, by, by nam nigdy oczy nie uciekły, by nam nigdy serce nie stwardniało, abyśmy nie odeszli i nie przestali słyszeć i słuchać tego, który po raz kolejny nas zaprasza. Ty idź za mną. Idź po moich śladach. Poprowadzę cię najlepszą drogą. Dla ciebie najlepszą. Oby dla tych naszych braci prezbiterów, nowych neoprezbiterów, jak też dla każdego z nas, to doświadczenie najlepszej drogi z Jezusem było niesamowitym błogosławieństwem i dla nas samych, i dla wszystkich, którzy żyją wokół nas, dla Kościoła.